Hello, hello, Paulina Lupa z tej strony. Jestem stylistką, fotografem, choreografem modowym, do tego grafikiem komputerowym. Jeszcze czeszę, maluję i produkuję właśnie takie filmy eleranko. Dzisiaj z tematu właśnie stylistki chcę Ci poopowiadać, ponieważ jestem w mieście, o tych różnicach między zakupami stacjonarnymi a zakupami w internecie. No, COVID zrobił swoje. Do tej pory dużo kobiet wolało iść kupić zakupy, jakieś ciuchy, wiecie, w sklepie, przymierzyć, dotknąć, pobyć sobie z innymi kobietami lub nawet samej ze sobą, bez dzieci, iść na te zakupy, zrobić sobie jakąś przyjemność, albo czasem na handel, wiecie, na zły humor. No i co? COVID przyszedł, zmieniło się to wszystko w tak diametralny sposób, że teraz bardzo dużo kobiet kupuje przez internet. Nauczyło się, musiało się nauczyć, jak to robić przez internet, tylko ja bym mogła tak to określić, że wcześniej 80% wolało iść do sklepu, a 20% przez internet. Przynajmniej jakieś próby <clears throat> były podejmowane, albo najczęściej były to panie, które mają małe dzieci. No i trochę z tym czasem krucho, żeby wyjść, bo z takim maluchem przymierzać ciuchy to nie. To się nie da. <clears throat> Chyba że z nianią. <laughs> Dodatkowo. No i właśnie. No i COVID zrobił swoje, no bo wiecie, potrzeba ciuchy, chociaż co tam mieliśmy się w covidzie, gdzie ubierać i dla kogo <laughs> i po co. No ale te zakupy zaczęliśmy robić właśnie w internecie. No i co? I to nie jest to samo, co jednak na żywo. Tego nie dotkniesz, tego nie przymierzysz. Każdy rozmiar jest inny. Tam musisz sprawdzać wręcz, jakie są wymiary. Tak jak można było tutaj po rozmiarach albo ewentualnie na oku, wiecie, nie? Wziąć, dobra, będzie mi pasować i do przymierzalni to robię, ale no, tam się tak nie da. No całe szczęście firmy, z których się po prostu zamawia ciuchy, można je później oddać, ale uwaga, przez COVID i nie tylko, bo wcześniej też już były bardzo dużo firm takich, które oszukiwało. Mam bardzo dużo klientek, które po prostu się bardzo nacięły na zakupy w internecie właśnie z jakichś stron takich, <clears throat> na przykład Takich tylko internetowych, gdzie nie ma sklepów stacjonarnych, tak jak sieciówki, wiecie, nie? No i niestety nie można było tego towaru już na tyle zwrócić. Ja zawsze im podpowiadam, słuchaj, sprawdź dokładnie, jaki jest adres tej firmy, jaki jest telefon, bo często są to jakieś zagraniczne kontakty, czy mają jakąś siedzibę w Polsce, czy ktoś jest za to odpowiedzialny. Ja też mam firmę w Anglii, też mam te dane na stronie, ale mam również oddział tutaj w Polsce. Po prostu ja jako freelancer pewne rzeczy właśnie takie mogę robić, że mogę mieć firmę w Anglii, pracować na całym świecie, tak? Ale mam też po prostu swoje fizyczne studio w Poznaniu, w Polsce. Ale mnóstwo jest takich firm, które <clears throat> niestety po prostu oszukują i na to trzeba sobie zwrócić uwagę. Także jeśli chcesz zamawiać coś przez internet, no to zwróć sobie na to uwagę, żeby to było ze strony, gdzie ta firma naprawdę istnieje. Albo nie zależy ci na tym, że jeśli nawet wydasz 20 zł i byś miała je stracić, no spoko. Twój ryzyk fizyk. Ale jest mnóstwo takich właśnie firm, gdzie kobiety kupują i niestety później już nie mogą zwrócić, bo za małe, zła jakość. Zdjęcia by wyglądały lepsze, wiecie, jako fotograf wiem, jak mogą wyglądać lepiej zdjęcia niż to, co w rzeczywistości jest. Więc warto jest sobie sprawdzać opinie, tak? Jest bardzo ważne, bardzo ważne narzędzie w tym momencie. Także, ale no, kupowanie na stronach internetowych no jest jednak inne. Przekłamane kolory. Bardzo dużo fotografii, wiecie, można powygładzać <laughs> różne rzeczy. Bardzo dużo jest takich fotografii, o Jezu, tego to na pęczki widzę w firmach, szczególnie właśnie dużych zagranicznych. Nie mogę wymienić marek, ale nie chcę nikogo krytykować, że jest ta sama poza modelki, tak? A ona i zmienia jej się tylko na przykład kolor bluzki. Jeśli ona nawet nie zmieni ręki, nogi, nie wiem, kurde, układu ciała, to znaczy, że zostało to zdjęcie pokolorowane w komputerze. No dla mnie to już jest nieprawda. Ja nie kupuję w ogóle takich ubrań, nawet nie patrzę na nie, bo to nie jest rzeczywistość. Więc jeśli już chcesz przez internet, to postaraj się po prostu, żeby to naprawdę były dobre firmy, gdzie można coś zwrócić, tak? Gdzie można poczytać opinie, gdzie można znaleźć po prostu więcej zdjęć niż jedno czy dwa, tak? Że masz przód, tył, masz jakiś detal, to jest minimum po prostu, żeby dowiedzieć się więcej o sprzedaży, a jeszcze chcą więcej szczegółów tego materiału. Jeśli mam jeszcze filmik, no to już jest idealnie, słuchaj. <laughs> No ale dobra, teraz jeśli chodzi, jest jeszcze kwestia wiedzy. Poznaj wiedzę, jaką masz sylwetkę, jakie kolory i zakupy w internecie będą po prostu strzałem w dziesiątkę, bo będziesz wiedziała, czego unikać, jakich długości, jakie wybierać fasony, żeby cię nie pogrubiało albo za bardzo nie wyszczuplało, żeby cię mogło na przykład wydłużyć, bo w Polsce jest dużo niższych dziewczyn, albo jak masz 1,85 m, to co zrobić, żeby cię trochę skrócić, nie? <laughs> No, moja droga, jak co, mam nadzieję, że trochę pomogłam i zapraszam do słuchania innych filmików na ten temat i inne. No to pa!